The following is a non-profit fan-based parody. DragonBall, DragonBall Z, and Dragon Ball GT are all owned by Funimation, Toei Animation, Fuji TV, and Akira Toriyama. Please support the official release.
When a goddamn Super Saiyan asks you for a senzu bean, bald man, you say, how many?
Kiedy cholerny Super Saiyanin prosi o fasolkę senzu, łysolu, pytasz ile? Od razu lepiej.
Ah, that's better. Count yourselves lucky to be in the presence of a shining golden god such as myself.
Czujcie się szczęściarzami, będąc w obecności świetlistego, złotego Boga, takiego jak ja. A teraz, jeśli mi wybaczycie, udam się zabić tego drugiego androida.
Now, if you'll excuse me, I'm off to go kill the other android. You peons may stay here and erect a statue in my honor.
A taki plebs jak wy możecie tu zostać i postawić pomnik ku mojej chwale. A więc Vegeta jest Super Saiyaninem.
Oh! Vegeta's a Super Saiyan!
Yeah, whatever.
Słyszeliście w ogóle, jak nazwał swój atak?
Did you catch the name of his attack, though?
Co nie?
I know, right? Big Bang Attack.
Atak wielkiego wybuchu. No nie wiem, mówi to pan specjalny promień działo.
I don't know. This coming from Mr. Special Beam Cannon? Hey, why don't you try coming up with a better name for an attack?
Ej, sam wymyśl lepszą nazwę dla ataku.
How about Devil Drill Beam?
Może diabelski świdrujący promień?
What about Spiral Death Beam?
A może spiralny promień śmierci? Laser przeznaczenia?
Doom Laser? Rail Beam?
Promienny promień?
Nail Gun?
Gwoździarka? Kurde, to jest dobre.
Shit, that's good.
Odcinek 37. Czyli dlatego, że jest maszyną, nie mogę wyczuć jego energii.
So just because he's a machine, I can't feel his energy?
To nie ma sensu.
That doesn't make any sense! Energy sensing's bullshit.
Wyczuwanie energii jest bez sensu. Ej, czemu się chowasz?
Hey, why you hiding? You scared because I blew up your friend?
Przestraszyłeś się, bo rozwaliłem twojego kumpla?
I'd call it your sex bot, but as you're currently demonstrating, you don't have any balls!
Nazwałbym go twoim seksbotem, ale jak właśnie pokazujesz, nie masz jaj. Jest tak bardzo zdesperowany, by mnie znaleźć.
Yes, he's desperate to find me. I just have to wait him out.
Mogę go tylko przeczekać.
Oh man, sure do feel winded after blowing up your robosexual life partner.
O stary, rzeczywiście się zmęczyłem z dmuchnięciem twojego roboseksualnego partnera.
Sure would suck if you jumped me and took my energy.
Byłoby do dupy, gdybyś teraz wyskoczył i wyssał mi energię.
Oh no!
O nie!
Some dust in my eyes!
Kurz w oczach!
This is the worst!
Najgorzej!
Get the f out here!
Wypierdalaj stamtąd! W końcu cię dogoniliśmy i...
Hey, Vegeta! We finally caught up and oh god, no!
O Boże, nie! Teraz twoja energia jest moja.
And now your energy is mine! But that's exactly what I was planning on.
Właśnie taki był mój plan.
I knew you couldn't resist jumping out to suckle on my Super Saiyan teats.
Wiedziałem, że nie oprzesz się, aby wyskoczyć i possać super saiyańskiego cycka. I teraz jesteś cały mój, ty stary...
And now you're mine. All mine, you ugly. Hey, get back here!
Ej, wracaj tu!
I wasn't done!
Jeszcze nie skończyłem.
To taktyczne gówno zaczyna mi działać na nerwy.
This tactical shit's getting really old! Now you get out here and fight me blindly like a man!
Wyłaź natychmiast i walcz dzielnie jak mężczyzna. Czy tam mężczyznodoid.
Mandroid.
Tak, Vegeta, może i jesteś super saiyaninem, ale wciąż z ciebie arogancki mały szczeniak.
Yes, you may be a Super Saiyan, Vegeta, but you're still just an arrogant little brat, aren't you?
Gąski, gąski do domu, suko!
Ollie, ollie, oxen, bitch!
Well, while you continue to prattle on, I shall make my escape and...
Ty sobie ględź dalej. A ja ucieknę i...
Oh, they followed me.
O, śledzili mnie, trudno.
No matter, I'll just head the other way and...
Polecę po prostu w inną stronę i...
Okay, fine.
Dobra, wymanewruję z powrotem tam, skąd
I'll just maneuver back where I came from. Why the hell is he even here?
Czemu on tu w ogóle jest do cholery?
Then again, at my age, I could use more greens in my diet.
Chociaż w moim wieku przyda mi się trochę zieleniny w diecie. Dobra, a co myślisz o królobójczym blasterze?
All right, what about Regicide Blaster? Doomsday Crush?
Uderzenie dnia ostatecznego. Grad anarchii.
Anarchy Barrage? Taco Tuesday!
Studencki czwartek?
Hellzone Grenade!
Granat piekielny.
Yeah, screw you, I'm keeping that one.
Chrzan się. Zatrzymuję sobie to. No witam.
Hello there.
I'm gonna leave you two alone for now.
Zostawię was dwóch samych. Nine. Bądź cicho.
Oh, don't struggle. Just lie back and think of Namek.
Wyluzuj się i pomyśl o Namek.
Damn it!
Cholera, muszę skontaktować się z Gohanem.
I have to contact Gohan! Gohan!
Gohan, czy mnie słyszysz?
Do you hear me?
Boże, czuję się zajebiście.
Oh god, this feels amazing.
Pierwsze co zrobię po powrocie do domu to stanę przed wielkim lustrem.
First thing I'm gonna do when I get home is step in front of a full-length mirror, strip down, turn Super Saiyan, and...
Rozbiorę się, zmienię się w Super Saiyanina i...
Gohan, Gohan, Gohan!
Gohan, pomóż mi!
Cat loves food, yeah, yeah, yeah. Cat loves.
Nie słyszałeś tego.
You heard nothing.
Do cholery, Gohan!
Damn it! Gohan, this old man's got me from behind, you have to...
Ten staruch wziął mnie od tyłu, musisz...
Oh my.
Serio?
Seriously, how do people keep getting on this line?
Jak ludzie w ogóle wchodzą na tą linię? O nie, mój cylinder!
Gohan, how did you...
Gohan, jak ty nas...
You two were hanging in the middle of the air.
Wisieliście w powietrzu.
How could I not see you?
Jak mogłem was nie zauważyć?
Don't you sass me.
Nie pyskuj mi tu!
Well, look who finally installed a pair.
No patrzcie, kto w końcu zainstalował sobie parę.
Well, this is a little awkward.
To dość niewygodne. Może utniemy sobie krótką rozmowę i wszystko wyjaśnimy.
Maybe we could have a little dialogue and work this out.
Nie ma mowy.
No.
Okay.
No dobrze. To może powalczę najpierw z tym łysym.
Then how about I fight the bald one first?
Kiedy tylko chcesz, staruszku.
Anytime, old man.
No, that one!
Nie z tym, z tamtym. Ja się wycofam.
Opt out. How about this one?
A może z tym?
Oh, please.
O proszę cię, jakbyś był jeszcze w stanie walczyć ze mną.
As if you're in any condition to fight me.
Krillin, fasolka senzu, fasolka senzu, fasolka senzu, fasolka senzu.
Krillin, Senzu Bean. Senzu Bean. Ow.
Mów mi, otwieracz do puszek, bo zaraz rozerwę twoją metalową dupę.
Call me the can opener, 'cause I'm about to bust open your metal ass.
Tak, grypsy zostaw lepiej dla mnie.
Yeah, how about you just leave the one-liners to me?
Poza tym, staruch jest mój, nameczaninie.
Besides, the old man is mine, Namekian. I just figured you wouldn't want to sully your Super Saiyan hands on such a weak opponent.
Pomyślałem, że nie chcesz brudzić sobie super sajańskich rąk na słabego przeciwnika. Wiesz, co jest śmieszne?
You know, the funny thing is, I know you're playing me, but you're right.
Wiem, że ze mną igrasz, ale masz rację.
He's all yours.
Jest twój.
Ah, yes, pit me against your little green man.
Jasne, przeciwstawcie mnie waszemu zielonemu gościowi.
I've already consumed enough energy from him to match him twice.
Już zabrałem mu tyle energii, żeby stawić mu czoła dwa... O mój Boże, Chaozu nie żyje.
Oh my god, Chaozu's dead!
I naprawdę przytył.
And he really let himself go. And he's an android.
I jest androidem.
That's not Chaozu.
To nie Chaozu.
Oh, crap baskets.
O, koszyk z gównem.
There's a long list of bad ideas, and this one is at the top.
Lista złych pomysłów jest długa, a ten jest na jej szczycie.
You know that, right?
Wiesz o tym, prawda?
I absolutely refuse to sit around and not be part of the action anymore.
Zdecydowanie sprzeciwiam się siedzeniu i nic nie robieniu.
Do you know I never even saw Frieza?
Wiesz, że nawet nie zobaczyłam Frizy ani razu?
Not once.
I'm pretty sure no one ever complained about not meeting Hitler.
Podejrzewam, że nikt nie narzekał na niezobaczenie Hitlera.
I mean, some people do, but they're weird.
Znaczy, niektórzy owszem, ale oni są dziwni. Tu nie ma o czym dyskutować.
This isn't up for debate.
Wiesz, że twoje dziecko jest na pokładzie?
You do know your kid is in the plane, right?
Oh, he doesn't know what's going on.
A on nie wie, co się dzieje. Nie wiem, czy w tym rzecz.
Yeah, I don't think that's the point.
Poza tym próbuje się mną nakarmić.
Also, he keeps trying to feed off me.
Don't worry, he'll give it up when he realizes it's a dry well.
Nie martw się, przestanie jak zrozumie, że to wyschnięta studnia. A propos, widziałaś kiedyś, co dieta z fasolek senzu robi z mężczyznami?
Yeah, about that. Have you ever seen what an old senzu bean diet does to a man?
Co?
What?
Karinowi się podoba.
Lauren likes it.
Dobra, po pierwsze, co?
Okay, first. What? Second?
Po drugie, do kurwy. Wiesz, spędziłem ostatnie 3 lata trenując z Goku.
You know, I did spend 3 years training with Goku.
No i co?
Oh, so what? Are you a Super Saiyan now, too?
Też jesteś super saiyaninem?
Well, more of a Super Namekian, I guess.
Cóż, chyba bardziej super nameczaninem.
Wait, I thought you were a demon.
Zaraz. Myślałem, że jesteś demonem. O nie, bardziej już człowiekiem ślimakiem.
Nope. Slugman.
Wow, to znacznie bardziej przyziemne.
Wow, that's significantly more mundane.
No wiem, przy okazji, z czego jest zrobiona ta osłona na mózg?
I know. By the way, what's that brain case made out of?
Oh, well, it's a polycarbonate thermoplastic laminated...
A to jest poliwęglanowa, termoplastyczna, laminowana. Ktoś jeszcze uważa, że za dużo trenowaliśmy na nich?
Anyone else feel like we overtrained for this?
Może opowiesz nam o tym?
Tell me about it! No, shut up!
O nie, zamknij się. Panie Piccolo! A, nieważne. Wiesz, nie mogę rozumieć, po co w ogóle instalowałeś receptory bólu.
You know, I never understood why you would even bother installing pain receptors. Kinda comes off as an intentional design flaw, if you ask me.
Moim zdaniem, trochę wygląda to na błąd w projekcie.
Don't you criticize my methods like you understand the neural system.
Nie waż się krytykować moich metod. Jakbyś rozumiał system nerwowy. Ból jest niezbędny, by rozpoznać sytuację zagrożenia, by nadać ludzkiemu rozumowi kontekst.
Pain is imperative to recognize when you are in peril, to give the human mind context.
So contextually speaking,
A w tym kontekście... Jak bardzo masz przejebane?
are you? You lime-colored son of a bitch!
Oż ty limonkowy sukinsynu!
It's going to take me at least 2 hours to program a new hand!
Zajmie mi to co najmniej 2 godziny, żeby zaprogramować nową rękę. Nie, zaraz!
Wait. I'm right-handed.
Jestem praworęczny.
3 hours!
No to 3 godziny.
You miserable reprobates!
Wy żałośni zatraceńcy!
What have I ever done to you?
Cóż ja wam uczyniłem? Jestem pewien, że zmiotłeś z powierzchni ziemi co najmniej pół miasta.
Pretty sure you vaporized half a city. I meant recently!
Mam na myśli ostatnio. To było godzinę temu.
That was an hour ago.
Czepiasz się słówek.
Semantics!
Przepraszam za spóźnienie, wehikuł czasu jest nie dość precyzyjny, jeśli chodzi o godziny.
I'm sorry I'm late. The time machine's a little imprecise in terms of hours and what the hell is that thing?
I co to do cholery jest?
Trunks?
Trunks, co ty tu robisz?
What are you doing here? That's a girl's name.
Trunks to babskie imię. Zaraz, czy twój syn nie ma tak na imię?
Wait, isn't that the name of your kid? What, are you trying to imply that this wannabe Super Saiyan from the future is my son?
Chcesz mi wmówić, że ten niedoszły super saiyanin z przyszłości to mój syn? Cóż, wyszło szydło z worka.
Well, guess that cat's out of the bag. But seriously, what is that?
Ale serio, co to ma być? To jest android.
That's the android.
No, it's not.
Wcale nie. Właśnie, że tak.
Yes, it is.
Nie jest.
No, it's not!
Yes, I am.
Otóż jestem androidem. Ty się nie wtrącaj.
You stay out of this!
Zaraz.
Wait, so you're saying that that's not the android that kills us?
Chcesz powiedzieć, że to nie ten android, który nas zabił? Nie, ja nawet nie.
No, I don't even...
But you said two androids, right?
Ale powiedziałeś, że będą dwa androidy. No i walczyliśmy z dwoma.
And we've been fighting too.
Yes, I said two, but that's not one of them!
Powiedziałem, że dwa, ale to nie jest jeden z nich. Czemu nam nie powiedziałeś, jak wyglądają?
Why didn't you tell us what they looked like then?
I only ever met the two!
Spotkałem tylko dwóch. No popatrz, my też.
Well, look at that! So did we!
Hej chłopaki, jeszcze kobiety tu brakowało.
And now the woman's here!
Bulma, nie! Czy ona przywiozła mnie?
Did she bring me?
And there's my
A oto moje drzwi. Szrama wiatru, strzelba dusz, Bankai, Rasengan, Guma Guma Gnat.
Windscar, Spirit Gun, Bankai, Rasengan, Gum Gum Pistol. That sounds dirty.
To brzmi zbereźnie. Lektor Seiyū.